Siemano, kolano i dzisiaj gramy sobie na serwie. W ogóle takich odcinków nie było, ale dla widzów wszystko. I właśnie się trzeba, żeby grać na serwie, trzeba się zalogować. No co piszą? Że i ty. Dobra. Nie wiem, co jak to się robi. Skrzynka? Czy to? Piszcie w komentarzach, co jest lepsze. Gdzie są kłódki? Kłódka, kłódka, kłódka. Spróbuję to. Co? Jak na tym serwie się nic nie robi, no to wolałbym opuścić ten serwer. Ale i tak jest ładny. O. Jakieś bloki. No ale serwer to serwer. Przepraszam.
Pa, parkurzysta. Thomson Games, parkurzysta. Co, co, co? <laughs> X D. To trzeba kogoś nazwać chyba. Kogokolwiek. Tylko zombie da się nazwać? Chyba, chyba. Chyba tak.
No i gdzie ma kolczatkę?
Ja żyję w luksusach, słuchajcie. Ja żyję w luksusach. O. Luksus. Bo nie, jakby to się... Jakby ten gościu to zabudował, to by to było jakby mieszkanie jakieś. Mieszkanie jeszcze tutaj, o. To by był luksus. No, to by była willa nawet. Kto tutaj chodzi? Mogę go nazwać? Dobra, idę. A to co to daje? Dobra, anuluję. X D. Ale nieźle to zrobił gościu, nawet, nawet. Nawet możecie swoje mapy podawać i ja bym, ja bym mógł zagrać i podać tu w odcinkach. Mapy moich widzów mogę nagrać, jak chcecie. Tylko musicie mi podać I D. Co? Co?
To ja bym nagrał. No w ogóle mój skin wygląda. Czemu ja jestem biały? Wychodzę po ulicy jak jakiś gangster, nie? Chodzę po ulicy jak jakiś gangster. Ja tylko to przesunąłem. A, bo płytki. O, płytki, aha. Ja myślałem, że to, to jest jakiś D J. Dobra, już my prawie wszystko zwiedziliśmy. Piszcie w komentarzach, co mam następnego zwiedzić, albo czy chcecie następną część z tej serii. A ja się z wami żegnam.